Depresja jest jednym z najczęściej diagnozowanych zaburzeń psychicznych. Depresja nie zna ograniczeń terytorialnych, demograficznych, płciowych. Może dotknąć absolutnie każdego z nas i w każdym wieku. Ja się nazywam Adrianna Sobol, jestem psychologiem, prezesem Fundacji W Trosce o Pacjenta i dzisiaj moim gościem jest koordynatorka infolinii dla pacjentów z depresją. Ta infolinia też będzie miała na celu wsparcie pacjenta, który mierzy się z problemami emocjonalnymi i przekierowanie tego pacjenta do trzech bezpłatnych konsultacji. Moim gościem jest Monika Przełożna.
Witam serdecznie.
Dziękuję za, za przybycie i za tą możliwość porozmawiania o tak ważnym temacie. Pani Moniko, często jest tak, że depresji towarzyszy bardzo dużo mitów i mam wrażenie trochę takich błędnych przekonań. Wiele osób w takiej opinii publicznej myśli o tym, że depresja jest modą, że jest jakąś taką formą, a teraz jak tylko ktoś ma troszeczkę słabszy nastrój, to od razu mówi, że ma depresję. Co, co pani czuje, co pani myśli, kiedy słyszy pani takie określenia?
Myślę sobie, że te osoby w ogóle nie mają pojęcia, o czym mówią. Dlatego, że nawet y, środowisko lekarskie mówi o tym, że y, to jest właśnie wymysł, to jest takie trochę, y, jak tylko jest obniżony nastrój, to, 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 to łatwo jest powiedzieć, że mam depresję, pójść do lekarza, wziąć leki i powiedzieć, wy, wy się teraz mną opiekujcie, bo ja jestem chory.
Mhm.
I wiele osób uważa, że to tak jest, że to jest takie chwilowe, y, gorsze samopoczucie, z tego się zaraz wychodzi i, i, i w ogóle nic, nic się nie dzieje złego i tak dalej. A depresja to, to jest strasznie podstępna choroba, dlatego że ona atakuje każdego, ona atakuje znienacka, ona wraca. Yy, tak jak pani powiedziała, chorują na nią różne osoby. Tu nie ma jakby, yy, że tu będzie starsza osoba bądź młodsza, w, nie wiem, yy, wykształcona bądź nie, pracująca bądź nie. To może do, dopaść każdego w najmniej odpowiednim momencie, w najmniej oczekiwanym.
Nikt nie jest nigdy na to przygotowany.
To może być tak, że dzisiaj się dobrze czujemy, a każdego dnia będzie to jakieś gorsze samopoczucie. Będziemy myśleć, no nie wiem, może to przeziębienie, może spadek formy, może coś. A to już jest depresja i bardzo często, może pierwsze oznaki depresji i bardzo często je bagatelizujemy. No bo właśnie to, to, ta, to nasze społeczeństwo mówi, albo ci najbliżsi, jejku, przestań tam.
No właśnie, jednym z takich najczęstszych określeń, kiedy ktoś mówi, gorzej się czuje.
A często nawet się wstydzi niejednokrotnie o tym powiedzieć, że gorzej się czuje, bo osoby z otoczenia, właśnie często ci najbliżsi, rzucają takie hasła, które bywają dla pacjentów bardzo irytujące. Weź się w garść, przestań narzekać, masz takie fantastyczne życie, masz takie piękne dzieci, masz fajną pracę, a o co tobie chodzi, pobiegaj sobie, to ci przejdzie.
Ale o co tobie chodzi?
Tylko, no właśnie, depresja wcale nie w taki sposób, znaczy może tak, pacjenci wcale nie tego potrzebują. Pani pacjenci potrzebują bardzo um, profesjonalnego wsparcia i przede wszystkim zrozumienia tej choroby. Depresja nie jest również pani obca. To, że się tutaj spotykamy, to, że to nie jest przypadek, to, że podjęła Pani się koordynacji tej infolinii, tego właśnie takiego pierwszej linii wsparcia dla pacjentów, którzy mierzą się z objawami depresyjnymi, którzy czują pewien rodzaj niepokoju, może trochę nie rozumieją na początku, co się dzieje.
To nie jest przypadek.
Jest Pani tą pierwszą linią a, pomocy, ale dlaczego akurat Pani?
No dlatego, że ja, y, tak jak pani powiedziała, y, nie jest mi obcy temat depresji, choruję na depresję. W tej chwili jestem już po leczeniu. Leczenie, jak się okazało, miałam tą depresję lekooporną, czyli pierwszy lek nie zadziałał, drugi nie zadziałał. Ja też troszkę kombinowałam na początku, bo właśnie słyszałam, nie przesadzaj, e, jesteś silna, dasz radę. I to we mnie budziło takie poczucie, że ja muszę dawać radę. No, no przecież kto jak nie ty.
Mhm.
E, więc e, ja sobie trochę jakby nie zdawałam też sprawy z tego, jakie to jest y, istotne dla mnie to leczenie. Więc, więc trochę kombinowałam z lekami i, i tak dalej.
Mhm. Kombinowałam, to znaczy nie chciałam ich brać?
To znaczy, jak lekarz powiedział, musisz je brać, bo jesteś chora, to ja wychodziłam z gabinetu, mówiła, myślałam sobie, tak, on ma rację.
Mhm.
Potem słyszałam, nie, nie, nie przesadzaj i tak dalej, więc myślałam, to jest dla mnie łatwiejsze. To będzie prostsze, jak ja tych leków nie będę brała, udam, że tej choroby nie ma.
Mhm. Mhm.
Mm, ja sobie z nią poradzę, bo przecież wszyscy we mnie wierzą, wszyscy mówią, że ja udaję, to może oni mają rację.
Mhm.
I, i pomyślałam sobie, dobra, to ja odstawię te leki. Co prawda zrobiłam to po czterech tygodniach leczenia, więc już gdzieś te leki zaczęły działać. Ja się poczułam rzeczywiście troszkę lepiej i mówię, no mają rację, ja pewnie udaję, pewnie, pewnie mi się wydawało. I tak jakoś przetrwałam.
Mhm.
Raz lepiej trwa, to było w moim życiu, raz gorzej. I jak już moje życie zaczęło się układać, jak już właściwie zrealizowałam sobie jakieś tam swoje plany, swoje marzenia, E, pojawił się w moim życiu ktoś, kto mógł się mną zaopiekować, to depresja uderzyła z potrójną siłą. I pytam, dlaczego? Czemu to akurat teraz?
Mhm. Akurat teraz. Mhm.
Ano właśnie dlatego, że pojawił się ktoś, kto będzie się mógł mną zaopiekować i ja sobie pozwoliłam wreszcie na chorowanie.
Pozwoliła sobie Pani, żeby puścić, żeby nie być tą fajterką.
Tak, tak.
Ale wróćmy do początku. Kiedy, a może pozwolę sobie zadać takie pytanie, pojawiły się pierwsze okoliczności, jaka sytuacja, w której się Pani znalazła, gdzieś, no może, nie chcę powiedzieć, że spowodowała, bo to jest złe określenie, bo tak naprawdę depresja może dotknąć nas również w takim, w takim momencie, w którym naprawdę jest wszystko super, bo to, bo to nie wybiera, ale czasami też bywają takie momenty, kiedy człowiekowi jest, no właśnie, różne sytuacje z zewnątrz wpływają na niego i, i niestety, ale właśnie przyczyniają się do, do, do pojawienia się choroby.
Ale mocno się przyczyniła. Myślę, że głównym powodem były niepowodzenia w życiu prywatnym. Ja pracowałam w korporacji, tam się realizowałam, natomiast no, miałam niepełnosprawną córkę, miałam męża. Córka rosła, jej niepełnosprawność była jakby coraz głębsza, coraz bardziej widoczna. Mój ówczesny mąż, a tata mojej córki stwierdził, że nie, on nami się nie chce zajmować, bo w jego kręgach, w jego środowisku to w ogóle jest, to jest nie to, co on by tam chciał widzieć.
Czyli to nie jest ten perfekcyjny świat?
Nie, zupełnie. Przy czym no, nikt nie jest perfekcyjny, a on tym bardziej nie był, ale swoje dziecko jakby wyrzucił. Najłatwiej tak było.
Mhm.
Powiedzieć, ja cię, córciu, kocham, ale ja ciebie nie chcę. Bo to prawie, że dosłownie tak wyglądało.
Mhm.
Z dnia na dzień zostałam bez mieszkania, bo mieszkanie było jego. Zostałam bez niczego, ale to tak w dosłownym tego słowa znaczeniu, ponieważ ja odebrano mi klucze od mieszkania, w którym mieszkaliśmy razem. Ówczesny mąż kazał mi się wymeldować, czego nie zrobiłam, bo powiedziałam, że się nie wymelduję. No to nasłał na mnie policję. Ja w ciągu trzech dni wynajęłam mieszkanie i miałam ogromne szczęście do ludzi, którzy mnie otaczali, zarówno w pracy, jak i gdzieś tam w życiu prywatnym.
Mhm.
Ci ludzie obcy mi pomogli. Wynajęłam to mieszkanie, byłyśmy z Kamilką w mieszkaniu, w którym nic nie było. Mieszkałyśmy sobie na kartonach, Kamilka miała jakiś tam materacyk do spania, ale to się wszystko dało zrobić. Tylko to mnie tak mocno dobiło, bo ja wtedy, ja to wtedy odbierałam jako, jako swoją taką porażkę.
Mhm.
Nie odbierałam tego, że on jest inny i nie akceptuje niepełnosprawności własnej córki, tylko mnie spotkało coś złego, bo to ja jestem y, odpowiedzialna za to.
Odpowiedzialna za to. Mhm.
Dzisiaj wiem, że to w ogóle bzdura totalna, ale wtedy tak się czułam.
Mhm.
Ale to rzeczywiście taka bardzo taka kryzysowa sytuacja.
Więc
A...
nie życzę nikomu, nie życzę nikomu znaleźć się w ogóle w takiej sytuacji, bo, bo człowiek zostaje naprawdę bez niczego.
Mhm.
Yy, uzmysławia sobie, że zaczyna wszystko od początku i nie wiadomo, jak będzie dalej.
Tak.
Bo to, że wszyscy mówią, jesteś silna, a ja wiem, że ja wcale taka silna nie jestem, ja się staram.
No, zresztą zawsze powtarzam, że największą siłą człowieka <laughs> jest też proszenie o pomoc i siła to nie oznacza nieokazywanie słabości, um, czy, czy też po prostu ujawnianie swoich emocji.
Oczywiście.
To, jak rozumiem, była taka sytuacja, w której rzeczywiście wszystko się wywróciło do góry nogami i trzeba było ten świat na nowo trochę poukładać.
Ogromnie. Tak.
Jak się, jak inni wokoło Pani, czy ktokolwiek zauważał Pani no właśnie gorsze samopoczucie psychiczne?
Była taka osoba, była to moja przyjaciółka, natomiast ona na tamten moment pomagała mi tak, jak mogła, czyli mówiła, dasz radę. I nie robiła tego ze złych chęci, ze złych zamiarów, tylko ona mnie chciała w ten sposób wspierać.
Mhm. Mhm.
Ja dzisiaj, gdybym spotkała kogoś z depresją, to ja nie powiem mu, musisz dać radę, tylko jak tobie pomóc, żebyś to ty dał radę.
Mhm. To jest to najważniejsze w ogóle pytanie, ale, ale, tak, ale tak rzadko je zadajemy osobom w kryzysie.
Ona wtedy niby takie samo. Właśnie, bo boimy się odpowiedzi.
Dokładnie.
My się boimy tego, co ta druga osoba powie, a może ja odpowiem wtedy, no wiesz, potrzebuję twojej pomocy tu i teraz, takiej i takiej, a ta druga osoba tego nie będzie mogła spełnić.
Mhm.
No i co? Zadała mi pytanie, jak mi pomóc. Ja odpowiedziałam, że chcę tego i tego, ona tego nie potrafi zrobić, no i co? I mamy trochę taką sytuację patową.
Tak.
Więc myślę, że z tego to wynika. Wtedy, wtedy moja przyjaciółka chciała mi pomóc, zauważyła coś.
A jakie były te objawy?
To było, to były klasyczne objawy. Ja w ogóle najchętniej wyłączyłabym telefon.
Mhm.
I tak też robiłam. Wyłączałam dźwięk, kombinowałam, żeby tego telefonu nie odbierać. Poszłam wtedy na zwolnienie lekarskie. Wychodziłam z domu tylko wtedy, kiedy musiałam córkę odprowadzić do busa na, do szkoły. Wtedy ubierałam na siebie sweter albo kurtkę. Wychodziłam, odprowadzałam ją do busa, byłam uśmiechnięta, zadowolona. Mówiłam panu dzień dobry, do widzenia.
Maska?
Jak, jak pan z busa zapytał, jak tam, to ja mówiłam rewelacja, zaraz właśnie idę do pracy.
Mhm.
Wchodziłam do domu, kładłam się do łóżka i nie robiłam nic.
Mhm.
Wiedziałam, że Kamilka ma obiady w szkole, bo jeszcze na tyle byłam taka, w tym wszystkim miałam takie rozsądne myślenie, że chciałam jej wszystko zapewnić. Ale tak, ja nie gotowałam, bo po co?
Bo to nie miało sensu, bo to było zbyt dużym wysiłkiem.
Ja nie muszę jeść. Ja nie muszę jeść, ja może dzisiaj coś jadłam, a może nie jadłam.
Mhm. Mhm.
No więc albo jadłam, albo nie jadłam. Yy, sprzątać minimum, to co trzeba. Ubrać się, a po co? Jak i tak nigdzie nie idę. Uplamiłam się, no to będę chodziła w tym uplamionym ubraniu, bo po co ja się mam przebierać, jak ja nie widzę tego sensu. I po prostu robiłam wszystko to, czego robić wtedy nie powinnam, ale ja nie widziałam sensu w niczym. Po prostu w niczym.
Mhm.
Każdy telefon to była dla mnie katastrofa. No teraz mamy komórki, więc wiemy, kto dzwoni, więc ja nie odbierałam.
Tak.
Domofon to tak jak wszyscy w blokach chcą mieć czynny, to ja zrobiłam wszystko, żeby mieć nieczynny, czyli go wyłączyłam.
Mhm.
Odcięłam kabelek, do widzenia. Nie ma domofonu. Nikt mi nie zadzwoni do drzwi, nikt nic ode mnie nie będzie chciał.
To trochę, to trochę tak, jakby chciała Pani zniknąć.
To w ogóle było tak, że ja chciałam zniknąć.
I był jakiś moment, który, który Panią samą przestraszył?
Tak. To był taki moment, kiedy moja córka y, powiedziała: mamuś, co będzie dalej? I ja mówię, ale z czym? No z nami. Czyli z nami dwiema, bo my byłyśmy same. I, i właściwie trochę dla niej się pozbierałam, bo zdałam sobie sprawę, że ona widzi, co się dzieje, nie mówi głośno, ale widzi, co się dzieje, widzi, że nie jest to nic dobrego.
Mhm.
Kiedyś podsłuchałam jej rozmowę, jak dzwoniła do właśnie mojej przyjaciółki i mówi: ciociu, ty tu przyjedź, bo mama nie czuje się dobrze. Moja przyjaciółka zapytała, ale co się dzieje, na czym to polega, a ona odpowiedziała, mama płacze. Ja nie zdawałam sobie sprawy, że córka to widzi, bo ja to robiłam gdzieś tam po cichu, gdzieś tam do poduszki, do ręcznika w łazience, ale nasze dzieci to one, one nie są ślepe, to są najlepsi psychologowie.
Mhm. Mhm. Są, są, tak. No, najlepsi obserwatorzy i bufor, tak.
Oni, obserwatorzy, tak, i ona to wszystko widziała, tylko ona trzymała to w sobie, nie rozmawiała ze mną, no bo nie chciała mnie być może bardziej zezłościć. Ona nie rozumiała, dlaczego tak się ze mną dzieje, a może to jest jej wina.
Ile wtedy Pani córka miała lat?
Moja córka wtedy miała jakieś trzynaście czternaście lat. Córka jest niepełnosprawna, w związku z tym no nie wszystko rozumiała, co się dzieje.
Mhm. Mhm.
Umówmy się, trzynasto-czternastoletnia dziewczynka, będąc normalnie pospolitą, zdrową dziewczynką, też nie będzie tego rozumiała, a takie niepełnosprawne dziecko sto razy bardziej tego nie rozumie.
Ten moment, kiedy, kiedy Pani się zorientowała, że, że Pani córka to dostrzega i zadaje pytania wprost, co dalej z nami będzie, to był ten moment, kiedy Pani podjęła leczenie?
To był ten moment, kiedy ja w ogóle pomyślałam, że trzeba by się zacząć leczyć, bo inaczej będzie źle.
Mhm. Mhm.
I to był ten moment jakby pierwszej mojej próby właśnie leczenia.
Mhm.
To jest ten pierwszy jakby epizod depresyjny i to jest ten pierwszy moment, kiedy ja mówię, o kurczę, trzeba coś ze sobą zrobić, bo skoro ona to widzi, to widzą to też inni.
Ale ta decyzja, jakby to, to nie jest tak, że ktoś Panią do tego nakłonił, tylko Pani sama poczuła to, że...
Nie, nie. Właśnie moja córka, ona sprawiła, te jej słowa, to jej zachowanie sprawiło, że ja pomyślałam, muszę poszukać pomocy, bo ja już sobie sama nie dam rady, bo skoro do tej pory próbowałam sobie dać radę, a nie dałam, no to znaczy, że muszę gdzieś tam poszukać pomocy.
Mhm. Mhm. Wspomniała Pani o tym, że choruje, chorowała Pani na depresję lekooporną. Um, I rzeczywiście to oznacza, że pierwsze dwie klasyczne, zastosowanie dwóch klasycznych jakby leków stosowanych przy leczeniu depresji niestety nie przyniosły takiego rezultatu, jakby, jakbyśmy się spodziewali.
Zgadza się.
I wtedy akurat na szczęście w dzisiejszych czasach mamy dostęp do nowoczesnych form terapeutycznych i nowoczesnego leczenia depresji lekoopornej. E, czy była w tym również włączona psychoterapia?
Tak. Tak, ja miałam to szczęście znowu w życiu, że trafiłam na bardzo dobrą panią psychiatrę, która mnie pokierowała, która najpierw mnie wysłuchała, która podjęła kolejną próbę leczenia, bo wcześniej chodziłam do innego psychiatry. I powiedziała, dobra, działamy, bo tu coś się dzieje nie tak. I powiedziała mi, że potrzebna byłaby psychoterapia, bo ja mam bardzo dużo nieprzerobionych rzeczy z dzieciństwa. Ja powiedziałam, że absolutnie nie, bo to mi nie jest potrzebne. I ona mnie wtedy zostawiła. Powiedziała okej, ale na następnej wizycie wróciła do tematu. Znowu powiedziała, że jest to jednak potrzebne, że, że dobrze by było, gdyby. No i wtedy powiedziałam, tak, to skoro pani mówi, to, to tak, to ja chcę.
To też zaufała Pani po prostu swojemu lekarzowi, <laughs> bo rzeczywiście leczenie depresji w połączeniu z tym wsparciem psychologicznym, z psychoterapią rzeczywiście ma tutaj mm, bardzo dobre rezultaty terapeutyczne.
Bardzo.
Ile trwała cała terapia?
Całe moje leczenie trwało, można śmiało powiedzieć, koło ośmiu lat. Natomiast oczywiście to nie było tak, że ja osiem lat czułam się źle i po ośmiu latach poczułam się lepiej i już jestem zdrowa.
Tak.
Nie, to były takie momenty, gdzie było lepiej i gorzej, natomiast yy, ja trafiłam na bardzo dobry lek również, który właśnie tej nowej generacji, który jak się okazało jest lekiem stworzonym dla mnie.
Ja po jakby pierwszej dawce tego leku poczułam się już lepiej. Zdecydowałam, że tak, idę w to leczenie. Przeszłam jakby całą, całą terapię i z każdym kolejną, z każdą kolejną dawką ja się czułam tak dobrze, że ja sama to widziałam. Mi się zaczęło chcieć. Ja zaczęłam kupować kolorowe ubrania, gdzie wcześniej chodziłam czarno-szaro.
Mhm.
Ja kupiłam kolorową bluzkę. Mało tego, poszłam i kupiłam córce kolorową bluzkę. I ona mówi, mamo, kolorowa.
Mhm.
Znowu był taki moment, kiedy, kiedy to ona mnie gdzieś tam wyratowała z tego wszystkiego, bo, bo ja zrozumiałam, że jak, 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 jak duże to ma znaczenie.
Że to trochę zobrazowało tą zmianę, która pojawiła się w tym postrzeganiu w ogóle rzeczywistości.
Tak. Kolejną rzeczą, którą ja zrobiłam, to poszłam do pana ze spółdzielni i powiedziałam, że domofon mi nie działa i się zepsuł.
<laughs> Czyli jednak chcę kontakt mieć ze światem.
A, a to są takie ogromne kroki. To nie było tak, że to było co tydzień coś, tylko oczywiście to trwało, ale ten domofon został naprawiony przez pana.
Mhm.
Potem, potem podjęłam decyzję o zmianie mieszkania na, na jakiś tam mały domek. Ja zaczęłam snuć plany.
Mhm.
Nie dość, że zaczęłam wracać do, do żywych, to ja w ogóle zaczęłam snuć plany, że może będzie jeszcze dobrze, może będzie lepiej, yy, że ja dam radę. Ja uwierzyłam, że tak, ja dam radę.
Mhm. A to jest bardzo ważna um, myśl.
To jest ogromnie przełomowy moment.
Zresztą też poukładało się Pani życie prywatne.
Tak. Poukładało mi się życie prywatne. Spotkałam na swojej drodze cudownego faceta, który prawie że nosił mnie na rękach. Pokochał moją córkę. Gdzieś tam rodzina też była po mojej stronie, zresztą zawsze byli po mojej stronie. Ale co ciekawe, ja w rodzinie się nie przyznałam, że jestem chora.
Dlaczego?
Bo właśnie bałam się tego stygmatyzmu, tego momentu, że oni powiedzą chora, a może głupia. Nigdy w życiu nikt mi tak nie powiedział, ale mimo wszystko się bałam, bo jeszcze jest takie przeświadczenie, że jak się chodzi do psychiatry, to tam są głupki, tak?
Mhm. No i to jest właśnie coś, co jak bardzo potrzebuję, prawda, takiej psychoedukacji, zmiany postrzegania i dlatego też takiego głośnego mówienia o, o, o chorobie, ale też o kryzysach różnych psychicznych, bo rzeczywiście własne doświadczenie, podzielenie się własnym doświadczeniem, to jest trochę takie pokazanie też innym, możesz o tym powiedzieć na głos, bo E, dokładnie, to jest ogromna siła, ale to jest też takie możliwość, mówię o tym na głos, proszę o pomoc, tak?
Nic bardziej mylnego. I mojej siły. O pomoc.
I to nie chodzi też o to, że dzięki dobremu wsparciu wcale nie muszę utknąć w pewnym miejscu, tak? Że, że może ta pomoc właśnie Może to trwać, tak? Choroby, choroby psychiczne e, to są choroby przewlekłe, ale dzięki dostępowi do, do właśnie psychoterapii, wsparcia psychologicznego, nowoczesnych form terapeutycznych, farmakoterapii, jakby jesteśmy w stanie pacjentom pomóc.
Tak.
To też jest ciekawe, bo Pani doświadczenie, Pani historia, to też w którym Pani poczuła swoją, no właśnie jednak siłę, ale też to, że udało się przy coś bardzo trudnego przezwyciężyć, e, uruchomiło inną potrzebę, aby pomagać innym. Stąd też e, szkolenie, kurs na asystenta zdrowienia. To jest nowy taki zawód medyczny, ale niech nam Pani wyjaśni, na czym to polega.
Tak, zgadza się. Właśnie jestem na etapie kończenia takiego kursu. Kurs jest cudowny i wspaniały. Są tam wspaniali ludzie, wszyscy właśnie po jakichś takich przejściach. Y, czyli jesteśmy wszyscy na równi. Startujemy od zera. Y, wszyscy z chęcią pomocy. Naszą ogromną wartością dodaną będzie to, że y, jesteśmy po przejściach, mamy jakby za sobą już tą chorobę, wiemy, z czym to się je, wiemy, jak tą chorobę pokroić, wiemy, jak, jak, jak się zająć drugą stroną. Głównie chodzi o to, że ja wiem, czego najbardziej mi brakowało podczas mojego leczenia.
A czego brakowało?
Właśnie takiej osoby pomiędzy.
Mhm.
Wtedy nie nazywałam tego absolutnie asystentem zdrowienia, ale mm, lekarzowi może czegoś nie powiemy. Może coś zataimy, może powiemy to, co ten lekarz chciałby usłyszeć, bo przecież on nam to doku- do dokumentacji wpisze, a ja się boję, bo potem ktoś powie, że jestem właśnie wariatem, że mam żółte papiery i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. A ja się wstydzę.
Psycholog, no już mi się nie chce do tego psychologa chodzić, to też mu tam pewnych rzeczy może nie powiem i już będę miał skróconą terapię i już będę zdrowy. A ten asystent zdrowienia to jest ktoś pomiędzy. Ktoś, kto przeszedł to samo, co ja, tak? Ktoś, kto już wyszedł ze swojego kryzysu, czyli jakby wie, jak pomóc. I zadaniem, główną rolą asystenta zdrowienia będzie być przy pacjencie jak najbliżej. Czyli słuchać go, wysłuchać go, nie oceniać i być może tylko potrzymać za rękę, bo czasem to jest najważniejsze.
Mhm.
W tym gąszczu, w tej całej gonitwie, no lekarz nie ma na to czasu. Psycholog też ma ograniczony czas. Pewnie, że my też będziemy mieć ograniczony czas naszej pracy, tak? Ale Mimo wszystko my będziemy przy tym pacjencie i my będziemy mieli jakby inne narzędzia, bo my będziemy mieli ten czas na przykład iść gdzieś z pacjentem, może pomóc mu coś załatwić, może, może on ma jakąś trudność w sprawach urzędowych, bo jest bardzo nieśmiały i taki asystent zdrowienia będzie mógł pójść z tym chorym.
Czyli to jest taki w ogóle bardzo szeroka forma wsparcia um, dla pacjenta w kryzysie psychicznym.
Bardzo szeroka, ale jakże ważna i istotna.
Absolutnie tak. Co by chciała Pani przekazać innym pacjentom, a, którzy właśnie zmagają się z depresją? Co warto byłoby, żeby usłyszeli?
Ja chciałabym powiedzieć takiemu pacjentowi, żeby się nie bał, że jeżeli poczuje pierwsze oznaki, żeby się nie bał szukać pomocy. Dzisiaj mamy ogromne możliwości, bo my nie musimy od razu pójść do pierwszego lepszego lekarza. Poszukajmy w internecie, poszukajmy odpowiedniej dla siebie formy. Może w tej chwili też są formy telekonferencji, tak? Czy tam jakieś telewizyty.
Telekonsultacji, tak.
Jeżeli się boimy konsultacji, bo, bo często jest tak, że ten pacjent się boi iść do tego lekarza, bo on go będzie oceniał. Może poszukajmy właśnie przez telefon pomocy.
Dlatego też powstał projekt Fundacji W trosce o pacjenta, gdzie uruchomiona właśnie jest infolinia dla pacjentów zmagających się z depresją, dlatego że mm, trochę tak naprawdę ten projekt łączy ze sobą dwa bardzo ważne filary, bardzo ważne aspekty. Po pierwsze, kontakt z osobą, która sama ma doświadczenie kryzysu psychicznego, czyli tego zrozumienia, tego wsparcia, tej rozmowy, tego właśnie pierwszego takiego pokazania jestem, wiem albo domyślam się, co czujesz, bo przechodziłam przez coś bardzo podobnego.
Zgadza się.
Ale także no, pomimo jakby nagłaśniania tematu i jakby mówienia o potrzebach pacjentów w kryzysach psychicznych, cały czas dostęp do pomocy psychologicznej jest dość mocno utrudniony. Odpowiadając na te potrzeby, właśnie Fundacja W trosce o pacjenta zorganizowała taką usługę, gdzie jest możliwość właśnie skorzystania z trzech bezpłatnych konsultacji u psychologów i psychoterapeutów, do których bardzo serdecznie zachęcamy każdą osobę, która właśnie ma takie uczucie, że, że właśnie zmaga się teraz z takimi objawami depresyjnymi, z kryzysem psychicznym i wystarczy do nas zadzwonić i tutaj pani Monika już poprowadzi nasz zespół, a przekieruje na, do, właśnie do odpowiedniego wsparcia, ale tak naprawdę tym przekazem jest nie wstydź się, proś po pomoc, bo tylko wtedy można sobie właśnie z tymi trudnościami Poradzić.
Poradzić najzwyczajniej na świecie, po prostu sobie poradzimy.
Niech nikt też sobie nie zarzuca, a tak jak to mówiła Pani, a że przecież ja muszę być silna. E, to nie chodzi o bycie siłaczem.
Nie muszę.
Nikt nic nie musi. To chodzi o to, żeby mieć w sobie tak naprawdę odwagę, aby, aby, aby wyrazić to, co nam towarzyszy i odwagę do osiągnięcia pomocy.
Tak, bo to jest ta siła.
Dokładnie tak. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.